Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy, w miasteczku sztucznej inteligencji. Dzisiaj wspólnie poznamy, czym jest wywoływanie funkcji przez modele sztucznej inteligencji, czyli jak system potrafi poprosić o wykonanie konkretnej akcji w naszym programie, zamiast jedynie odpowiadać słowami. Zapraszam Was na krótką podróż, w której dowiemy się, dlaczego to narzędzie jest przydatne, kiedy pomaga, a na co warto uważać, żeby wszystko działało bezpiecznie i przewidywalnie. Na moście zmian spotkałam Mecha Żółwika i Techno Orła. Mecha Żółwik powiedział, że wywoływanie funkcji to tak, jakby sztuczna inteligencja pisała list z prośbą o wykonanie zadania, wkładała go do automatycznej skrzynki i oczekiwała, aż jakiś robot serwer przeczyta i zrobi wszystko za nią. Techno Orzeł powiedział, że według niego sztuczna inteligencja organizuje mały pokaz nazw funkcji i wybiera tę, która wygląda najbardziej efektownie. A potem serwer sam z siebie postanawia, którą z nich uruchomić. Ich pomysły były zabawne, ale wyjaśniłam, że w rzeczywistości sztuczna inteligencja nie wysyła listów ani nie wybiera nazw na pokaz, ale gdy ma taką możliwość, zwraca ustrukturyzowane dane. Program odbierający ten wynik waliduje parametry i dopiero potem wykonuje funkcję. Przy stacji ładowania spotkałam dronopapuszkę i neuromrówkę. Dronopapuszka opowiedziała, że kiedy jej dron potrzebował danych pogodowych, sztuczna inteligencja wygenerowała nazwę funkcji i właściwe parametry. Potem system wywołał API pogody i dzięki temu dron bezpiecznie zmienił trasę lądowania. Neuromrówka wyjaśniła, że w jej zespole sztuczna inteligencja sprawdzała status urządzeń w fabryce, wskazywała, którą funkcję wywołać z parametrami i automatycznie zapisywała wynik do bazy. To pozwoliło uniknąć ręcznej korekty i przyspieszyło naprawę. Podsumowałam, że takie praktyczne użycie pokazuje, iż wywoływanie funkcji pozwala łączyć generowanie językowe z deterministycznym kodem i zewnętrznymi usługami. W labiryncie algorytmów spotkałam Cyberjeżyka i Robopieska. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o wywoływaniu funkcji przez modele. Cyberjeżyk powiedział, że sztuczna inteligencja może zwracać nazwę funkcji i uporządkowane argumenty w formacie zgodnym z opisanym schematem, ale program sprawdza te argumenty przed wykonaniem funkcji, aby zapobiec błędom. Robopiesek dodał, że wywoływanie funkcji jest świetne do uzyskiwania przewidywalnych, ustrukturyzowanych wyników. Sztuczna inteligencja, zamiast robić coś krok po kroku, deleguje działanie do bezpiecznego, deterministycznego kodu lub zewnętrznego API. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam, że najlepsze rozwiązania łączą przejrzyste definicje funkcji, walidację wejścia i mechanizmy kontroli, by zachować niezawodność i bezpieczeństwo.
Ciekawscy poszukiwacze, dziś odkryliśmy, jak wywoływanie funkcji pozwala modelom sztucznej inteligencji współpracować z naszym oprogramowaniem. Funkcja zwraca strukturę z nazwą funkcji i parametrami, która następnie może wykonać bezpieczny kod. Dowiedzieliśmy się też, że to rozwiązanie jest użyteczne do integracji z API, automatyzacji zadań i zmniejszania błędów językowych, ale wymaga jasnych schematów, walidacji i kontroli, żeby było przewidywalne. Dziękuję za wspólną przygodę i zapraszam na kolejne odkrycia w miasteczku sztucznej inteligencji.